Cześć, witajcie na moim kanale Grucha X D. Dzisiaj trochę pogadamy sobie o różnych rzeczach związanych z moim kanałem, bo trochę tu będzie się zmieniać. Na pewno nie będzie tu Fortnite'a. Nie będzie, po Fortnite będzie u Jasona. Tu chciałbym się skupić na grach takich dla starszych, trzynastolatków, którzy grają w G T A. Nie no, żart. No ale na pewno będzie dalej seria Cyberpunk, tylko mi się dalej zaktualizuje. Ale teraz tak, wybraliście na datsun kropka p l, robiłem ankietę i wybraliście jedną rzecz. Co tu ma być jako pierwszy? Czy ma być G T A pięć, czy ma być... Co tam w ogóle miało być? Bo już nie pamiętam. W ogóle wbijajcie na, na datsun kropka p l, jeśli ktoś jeszcze nie, nie subuje, to subujcie nasz kanał główny. A teraz pytanie, bo ja to już nie pamiętam, co wygrało. Ty, o właśnie. Ja zagłosuję. Dobra, pierwsza gra na Grucha X D. Czy to ma być G T A pięć, czy właśnie V R? I wygra-, wybraliście, że to będzie właśnie wirtualna rzeczywistość. Już jutro będzie pierwszy odcinek związany z wirtualną rzeczywistością. Będzie to... Ja nie powiem wam, co to będzie, ale mam pytanie drugie, bo jeszcze nie mogę, bo mam tylko dziewięćset trzydzieści subskrypcji, a dopiero przy tysiącach można robić te wszystkie społeczności, ankiety i tak dalej. Więc bijajcie, zostawcie łapę w górę, suby i tak dalej, że zbić jeszcze te siedemdziesiąt, to będę tu więcej robił rzeczy. I pytanie do was. Jaką pierwszą grę po tym jutrzejszym wstępie odnośnie V R-a nagrywamy? Czy będzie to Iron Man jako V R? Czy to będzie seria Blood and Rage? Taka strzelanka, o którą powiem wam, że no może być super. Nie wiem, to albo to. Wybierajcie, piszę w komentarzach Iron Man czy, czy Blood. Piszcie w komentarzach. A jeszcze na koniec już tego odcinka yy, bijcie temu Jasonowi te osiemset, bo on cały czas tylko czeka, kiedy tato będę miał osiemset, kiedy będę miał osiemset. Dzisiaj też do niego wbiję odcinek, już chyba bił, poczekajcie, bo jest która godzina, tak, już bił odcinek z Fortnite'a, bo u niego większość będzie z Fortnite'a. Dajcie mu łapę, dajcie mu suba, no. I przypominam o nowych naszych kanałach, już w sobotę rusza kanał gotowania, testowania i żarcia i w ogóle innych rzeczy. A, jeszcze mamy banana, nie? No to tyle dzisiaj. Jutro pierwszy V R. Trochę bym chciał pogadać o tym V R-ze. Skąd się w ogóle V R wziął? Ile ma lat V R? Moja pierwsza gra, jaką grałem na V R-ze. Więc jutro się wszystkiego dowiecie, a później będzie seria Ironmana lub seria Blood. Stałem się bohaterem z krwi i kości. I to jest szesnaście plus? To jest dwanaście plus.
Dobra, to się manero. Powiem wam, że dzisiaj się jedną, jeszcze na koniec już powiem wam jedną rzecz, że się strasznie zmęczyłem przy bałwanie dzisiaj, bo go lepiliśmy prawie dwie godziny. Ja jestem tak zmęczony, nie wiedziałem, że, że nam zejdzie dwie godziny przy lepieniu bałwana. Czy już wy dzisiaj ulepiliście bałwana? Bo nie wiem, czy u was jest śnieg. U nas dopiero pierwszy dzień jest śnieg, który się lepi. Zawsze był taki śnieg, który tam przepruszył, coś, coś tam się pojawiło, a dzisiaj był pierwszy śnieg, który można było coś, kulkę zolepić. Oczywiście no, robiliśmy bałwana, później się rzucaliśmy, dwie godziny frajdy na, na dworze, pies nasz też Pafnucy wybiegał. Tutaj macie, tu, tu poczekajcie, bo ja nie, z tą kamerą to nie wiem. O, tutaj macie w Instagram Pafnucego, tu Jasona. Okej, no to chyba wszystko dzisiaj, bo to dzisiaj taki króciutki odcineczek o V R-ze, który będzie jutro. Mam nadzieję, że uda nam się te tysiąc subskrypcji wbić jak najbardziej szybko. Tak, czyli w styczniu już będziemy mieć te tysiąc subskrypcji, że mógłbym do tę społeczność robić te ankiety, żebym nie musiał was pytać przez filmy albo przez Datsun kropka p l, czy wolicie Bloda, czy Ironmana. Jak mówiłem, tu będą gierki takie bardziej dla starszych, a to już chyba pięć tysięcy razy mówiłem. G T A będzie. Nie bójcie się, G T A będzie. Będzie, będą, będą inne giery. Dobra, no to tyle. Elo.